Dobra, teraz powinno być. Teraz powinno być. Sprawdź, czy słychać. Dobra, a weź coś napisz na czacie. Weź się zaloguj. Ciebie nie musi. Mnie musi. <laughs> Tam jest smok. No czekaj, od razu muszę zebrać. Dobra. Czekaj, ja tu miałem zejście przecież. A fajna chata, co? Patrz. Patrz, jaki smok, czekaj. Pa, smok. Widzisz? Ta, to jest ziomeczek. Siema Ro Robson. Siema Robson. Robson. I chuj, kilo fat. Mm, Żelazo, żelazo. Taką dupeczkę mam fajną. No ale no nie. Czemu ty idziesz spać?
No ale weź, weź zostań. Mi się nie chce samemu siedzieć. No i chuj kilo wpadł. Kamerkę muszę zakupić do streamowania. No bez kitu, nie? Bym stary siedział i tak. Mm. Z bambu. Ty weź na mojego streama, zobacz, co tu... Patrz, utknął jebany, chodź, zobacz. Weź zobacz. <laughs> Zobacz, patrz, utknął cygan, patrz. Wejdź na mojego streama i zobacz. Patrz to, cygan utknął. <laughs> Sikierą po czaszce, jebam. No Filip, Filip. Filip. Patrz, napierdalamy go. Giń, szmato. Patrz, wchodzę do niego, patrz. Cyk na pułapkę. John Cena, kurwa, ty. Patrz tą akcję John Cena, zobacz. <laughs> Ale zobacz, jaka akcja John Cena. Ja muszę iść jeszcze po szkło. Niezła, co? Bo ja zawsze chciałem budować chaty w Minecrafcie. Jakie to jest fajne. Patrz, jakie rzeczy mam w ogóle, patrz. Włócznie i ten mam. Patrz. Szyba wybita, kurwa, ty. <gasps> Podaj mi. Michael Jordan. No, nie rzucać mogę. <coughs> Mogę, już mogę.
Mocno te przedmioty. Albo zobacz to, patrz, patrz to, patrz. Patrz, jakie rzeczy mam ty. Ba. Tu się zacznie teraz. Patrz, trzy, cztery. Tyle wełen, tyle mam zegarów, mebli, kurwa. Jutro czternasta.